Cześć wszystkim, z tej strony Belmondo. Dzisiaj chcę wam przedstawić moje top 10 filmów polskich. A więc zaczynamy. Na miejscu 10 jest to film pod tytułem Pieniądze to nie wszystko. Jest to film komediowy. Bohaterem filmu jest bardzo dobrze rozwijający się biznesmen Tomasz Adamczyk, którego gra Marek Kondrat. Wraca właśnie z gali Small Biznesu, na której uhonorowany został główną nagrodą. Podczas podróży dochodzi do spięcia z żoną i wspólnikiem. Oboje postanawiają wrócić helikopterem, zostawiając Tomasza na pastwę losu. Ten ma wypadek i zostaje się w ręce byłych pracowników PGR-ów, obecnie bezrobotnych. Zostaje zmuszony do wydostania ich z ciężkiej sytuacji materialnej. Z upływem czasu robi to dla własnej przyjemności, udowadniając żonie i wspólnikowi, że pieniądze to nie wszystko. Bardzo mi się tam podobała rola pani Stanisławy Celińskiej. Film jest bardzo śmieszny, komediowy i polecam wam do obejrzenia. Na miejscu dziewiątym jest to też komedia pod tytułem Poranek Kojota. Głównym bohaterem jest Kuba, którego gra Maciej Stuhr. Jest rysownikiem komiksów, lecz nie wiedzie mu się w tej dziedzinie. Pewnego dnia poznaje znaną i atrakcyjną piosenkarkę Naomi, którą gra Karolina Rosińska, w której zakochuje się z wzajemnością. Ich zażyła znajomość nie podoba się Brylantowi, czyli Michałowi Milowiczowi, narzeczonemu dziewczyny, także bogaty ojczym Naomi Stefan, czyli Tadeusz Huk. Sprzeciwia się temu związkowi. Z powodu ogólnej niechęci ze strony większości osób Kuba popada w prawdziwe tarapaty. Jest naprawdę wiele śmiesznych i zabawnych momentów, ale to sami musicie obejrzeć.
Na miejscu ósmym jest to film Samowolka. Jest to film o wojsku, jak do niewielkiej jednostki przybywają nowi poborowi. Między innymi Robert, którego gra Robert Gonera, Kazik, czyli Aleksander Gawek i Kinder Paweł Iwanicki. Otrzymują polecenie od starszych kolegów, by zapoznać się z niepisanym regulaminem jednostki, tak zwaną falą. Kto go nie przestrzega, naraża się rezerwie, mającej ciche przyzwolenie przełożonych na utrzymywanie porządku. Trójka nowych poborowych próbuje sprzeciwić się nierównemu traktowaniu. Na miejscu siódmym jest to film Tato. Głównym bohaterem jest Michał, którego gra Bogusław Linda. Jest filmowcem, ma żonę Ewę, czyli Dorotę Segdę i siedmioletnią córeczkę Kasię. Nagle jego uporządkowany dostatni świat rozsypuje się z powodu choroby żony. Okazuje się, że Ewa jest psychicznie chora. Ich dom zamienia się w piekło. Tym, co najbardziej wyniszcza, jest walka o dziecko. Gdy sąd przyznaje matce prawo do opieki nad córką, Michał postanawia walczyć o Kasię. Mi szczególnie utkwiła pod koniec scena, kiedy Kasia gra na dachu na skrzypcach i babcia Kasi, którą gra Teresa Lipowska, próbuje uratować i ojciec Kasi, Bogusław Linda. I Kasia spada w dół z dachu. A dalej to już wam nie powiem. Sami zobaczcie. Piękna scena i na końcu jest piękna melodia w tym filmie. Na miejscu szóstym jest to film Oszukane. Jest to film o dwóch bardzo podobnych do siebie nastolatkach, które spotykają się na dyskotece i się zaczynają kolegować i nie mogą uwierzyć, że są tak bardzo podobne do siebie i po prostu no i podczas gdy na przykład gdy one się poznają, poznają swoich rodziców i na pewnym obiedzie podczas rozmowy, gdzie która się urodziła w jakimś szpitalu i tak dalej, no i się okazuje, że urodziły się w tym samym szpitalu. I okazuje się, że to są siostry rodzone, że w szpitalu zostało dziecko podmienione.
Na miejscu piątym jest film Świnki. Bohaterem filmu jest Tomek. Tomek jest 16-letnim chłopakiem żyjącym z rodzicami i siostrą w bloku tuż przy granicy. Pewnego dnia Tomek poznaje tajemnicę swojego szkolnego kolegi Ciemnego. On i kilku innych nastoletnich chłopców sprzedają się za pieniądze niemieckim pedofilom. Dziewczyną Tomka jest Marta. Aby spełnić jej różne marzenia i kaprysy, Tomek próbuje zarabiać jakieś pieniądze. Szybko okazuje się, że w tym przygranicznym miasteczku jedynym sposobem na pewny zarobek jest robienie tego samego co Ciemny. Na miejscu czwartym jest to bardzo stary film Znachor. Jest to historia znanego chirurga Wilczura, którego opuszcza ukochana żona. Umiera między innymi i zrozpaczony lekarz zaczyna pić i wdaje się w burdę, co skutkuje utratą pamięci. Profesor Wilczur bardzo dobrze umiał operować i z czasem jemu zacznie się to przypominać. I nawet, aby uratować człowieka, bo lekarz, który będzie miał uprawnienia, stwierdzi, że nie da się uratować pewnego człowieka, a profesor Wilczur przez ukradzenie temu lekarzowi, który twierdził, że nie da się wyleczyć człowieka, wyleczy tego człowieka. Ale to już sami obejrzyjcie. Na miejscu trzecim jest to komedia Wyjście awaryjne. Tutaj pani Kolendowa, którą gra Bożena Dykiel. Bardzo fajna rola, śmieszna. Oczywiście pani Kolendowa trzyma cały dom swoją twardą ręką i pewnego dnia dowiaduje się, że jej córka jest w ciąży. No jak to? Moja córka? A ja jestem sołtysową? A moja córka w ciąży? No i co? Postanawia wysłać swojego męża do miasta, aby znalazł dla niej męża. No i jej mąż pojechał. Ale co się później okazało? Ten jej mąż, przyszły mąż, którego znalazł mąż pani Kolendowej, okazało się, że siedział. No i jak oczywiście pani Kolendowa się dowiedziała, to od tej pory ten przyszły zięć musi z Dorotą chodzić na spacer. Udawać muszą zakochany.
Ale oni z czasem się w sobie naprawdę zakochują i jakoś ta pani Kolendowa z czasem go akceptuje. Ale są tak śmieszne momenty. Końcówka filmu też jest bardzo śmieszna, ale to sami obejrzyjcie. Na miejscu drugim jest to film Seksmisja, też komedia, z panem Jerzy Stuhrem i Olgierdem Łukasiewiczem jako Max i Albert. Są ochotnikami na krótki okres, żeby się zahibernować, ale co się okazuje, budzą się aż po 50 latach. Mając nadzieję na sławę i zaszczyt, od opiekującej się nimi doktor Lami dowiadują się, że hibernacja trwała dużo dłużej. Z powodu wojny, a co gorsza podczas walk zniszczono całkowicie geny męskie. Dzielni i zarazem jedyni faceci postanawiają uciec kobietom i przywrócić normalny porządek świata. Film jest bardzo komediowy i występuje tam wiele sławnych i dobrych aktorów, a najbardziej podobała mi się Lamia i dobra rola pana Michnikowskiego, który był przebrany za kobietę. Na miejscu pierwszym jest film Botoks. W murach szpitala splątają się losy czterech kobiet. Daniela, czyli Olga Bołądź, pracę w służbie zdrowia zaczyna jako ratowniczka medyczna, jeżdżąc na akcję z bratem Darkiem Tomaszem Oświecińskim. Poddając się licznym zabiegom medycyny estetycznej, z brzydkiego kaczątka zmienia się w bezwzględną, odnoszącą sukcesy przedstawicielkę koncernu farmaceutycznego. Magda, czyli Katarzyna Warnke, jest ginekologiem, położnikiem. Swoją renomę zbudowała jako etatowa specjalistka od aborcji. Gdy sama zachodzi w ciążę, jej konflikt z ordynatorem, czyli z Januszem Chabiorem, wchodzi w dramatyczną fazę i zwierzchnictwo szpitala próbuje pozbawić ją pracy. Poukładany świat cenionej chirurg Patrycji, czyli Marietty Żukowskiej, rozsypuje się, gdy kobieta dowiaduje się o zdradzie męża. Podkopane poczucie wartości popycha ją w kierunku ginekologii estetycznej i kobiecego libido. Swoje odkrycia Patrycja chce sprawdzić w związku z metroseksualnym Michałem, z Piotrem Stramowskim, który jest zaprzeczeniem mężczyzny. Beata, Agnieszka Dygant, to lekarka z SOR-u, która w wypadku motocyklowym traci narzeczonego. Samotna kobieta uśmierza ból, uzależniając się od silnych leków opioidowych, które wykrada w szpitalu. Wówczas poznaje Marka, Sebastiana Fabiańskiego, sanitariusza, który ukrywa przed światem własny sekret. Moim osobistym zdaniem wierzę w to, co dzieje się w tym filmie. Te sceny, które są pokazane, I wierzy, że tak naprawdę jest w służbie zdrowia, tylko o tym się oczywiście nie mówi. A sceny są bardzo drastyczne. Polecam naprawdę. Na mnie ten film zrobił bardzo duże wrażenie i chyba z polskich filmów to tak najbardziej ze wszystkich. Dziękuję za wysłuchanie. Przepraszam bardzo, jeśli słyszeliście szczekanie mojego psa. Trzymajcie się. Cześć.